Rozmowa z panią M O przeprowadzona w studiu radiowym w dniu dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku. Nie wiem, czy nasze spotkanie nazwać wywiadem, czy po prostu rozmową?
Ja zazwyczaj przeprowadzam wywiady, ale ponieważ ty jesteś gospodarzem, uznajmy to spotkanie za rozmowę.
To teraz cię zapowiem. Gościem moim jest Magda Olczewska, znana dziennikarka i urocza dziewczyna z Mazowsza.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, kimkolwiek jesteście, miło mi was powitać.
Powiedz mi, czy twoje włosy są oryginalne, czy farbowane?
Oczywiście oryginalnie farbowane, jest to moja wizytówka. Staram się pod blond fryzurą ukryć moją niezależność i jednocześnie ośmielić rozmówcę do szczerych odpowiedzi.
Chcesz być Barbie z sercem Robespierre'a, czy nie tak?
Nikogo nie staram się skazać na szafot, raczej staram się ujawnić miałkości zakłamanych ludzi, ich nikczemne charaktery i egoistyczne poglądy.
Wielu ludzi uważa jednak, że to ty jesteś miałka i masz egoistyczny charakter.
Mój charakter nie ma nic do tego, co prezentują moi rozmówcy. Ja tylko prowokuję ich zachowania, obnażam ich, chcąc pokazać prawdziwych ludzi.
Chyba nie do końca jesteś szczera. Bo każdy widzi, że różnych rozmówców traktujesz różnymi miarami. Dla jednych jesteś łaskawa, pełna podziwu, niemal lizusostwa, chcąc przysporzyć im chwały, dla innych natomiast jesteś oprawcą sumienia, nie dając im żadnych szans na pokazanie swojego oblicza. Z góry skazujesz ich na porażkę, a dodatkowo starasz się upodlić ich wizerunek do maksymalnego odarcia z godności.
Ci, co tak uważają, wcale nie znają się na solidnym dziennikarstwie i po prostu zazdroszczą mi solidnego warsztatu. Muszą się wiele nauczyć, aby mogli mi zarzucić niesolidność, czy brak profesjonalizmu.
A ty uważasz, że wszystko, co czynisz, jest do końca uczciwe, czy nie nadużywasz swojego dziennikarskiego zawodu w stosunku do osób, do których masz uprzedzenia?
Jako dziennikarka nie mogę mieć do nikogo uprzedzeń i ich nie mam, to nie moje zachowanie budzi zastrzeżenia, lecz trafność zadawanych pytań powoduje, że ludzie o słabych charakterach, mający do ukrycia swoją próżność i nieuctwo, popadają w paranoję i starają się poprzez psychoagresję ukazywać moją niekompetencję i słabość przygotowania zawodowego.
Niezależnie już od treści zadawanych pytań dla jednych stosujesz język przychylny, łagodny, zachęcając do szczerych wypowiedzi. Dla innych stosujesz język agresywny, napastliwy, zastraszający, język przesłuchania, jednocześnie drwiący i kpiący, gnojący rozmówcę. I tego nie nazywasz uprzedzeniami?
Należy zwracać uwagę na całość moich wywiadów, często do takich zachowań jestem prowokowana przez samego rozmówcę. Wiąże się to w większości przypadków z mówieniem nieprawdy. Jeżeli na moje pytanie, być może niewygodne, odpowiedź jest nieprawdziwa, to od razu muszę to wyjaśnić, a gdy rozmówca dalej brnie w nieprawdę, to staje się bardziej nieustępliwa i stąd może odczucie, że jestem komuś nieprzychylna.
Łatwo zauważyć, że twoje niewygodne pytania dotyczą spraw intymnych i tylko w stosunku do określonej grupy ludzi. Nigdy takich pytań nie zadawałaś w stosunku do premiera, prezydenta, polityków P O, przedstawicieli Kościoła i innych szanowanych i pozostających w silnym powiązaniu z rządzącymi. Można powiedzieć, że jesteś dziennikarką polityczną opowiadającą się po określonej stronie sceny politycznej, a twoja agresja rośnie wraz z rozchwianiem tej sceny. Strach przed opozycją.
Nieprawda. Nigdy się nie bałam opozycji. Przecież jednym z moich stałych bywalców jest Leszek Miller, a on przecież nie należy do obozu rządzącego i nigdy nie zwrócił mi uwagi na niestosowność pytań, czy bezpośrednią agresję na jego osobę czy całe ugrupowanie.
Chcesz chyba wciągnąć mnie w dyskusję na temat pana Millera, bo tak do końca nie wiadomo, czy jest on przychylny władzy czy nie. Raczej podział przebiega w miejscu PiS i reszta. Według doktryny Busha kto nie jest z PiSem, ten jest z nami. Ponieważ Miller jest zagorzałym wrogiem PiSu, przez to jest przychylny P O i nie należy być wobec niego agresywnym. Doktryna ta działa na łagodne traktowanie Millera z założeniem, że może być przyszłym sojusznikiem.
Stosujesz dość osobliwą interpretację zjawisk politycznych, a czy nie przyszło ci do głowy, że ja po prostu lubię premiera Millera?
Jest to też jakaś stronniczość. Z tego by wynikało, że nie lubisz tych, nad którymi się pastwisz, wyżywasz, tych, których dręczysz i ośmieszasz. Ci są B, a inni są cacy i dla tych jesteś przychylna. Czy nie jest to brak profesjonalizmu?
Nie zaczynaj ty z kolei ze mną wojny, bo dojdzie do nieprzyjemnego starcia. Na wiele krytycznych uwag mogę przymykać oczy, ale nie pozwolę na to, aby zarzucano mi brak profesjonalizmu. To jest niesprawiedliwe. Nie zasługuję na takie traktowanie.
Przecież w taki sam sposób traktujesz swoich politycznych oponentów, zarzucasz im przede wszystkim brak kompetencji do sprawowania swojego politycznego mandatu, obnażasz śmieszność głoszonych przez nich myśli politycznych, dyskredytujesz ich, a przecież często mają rację w tym, co mówią, ale ciebie to przecież nie interesuje. Ty jesteś zainteresowana tylko tym, w jaki sposób im dokopać, jak powalić ich na kolana i zgnoić do końca, nic innego cię nie obchodzi.
Skoro są prymitywnymi politykami, to trzeba ten prymitywizm ujawnić. Trzeba pokazać innym ich prymitywność.
Oj, chyba za bardzo się zapędziłaś. Chyba nie tobie jest dane oceniać ich kompetencje, od tego są inni. Ty powinnaś jedynie rzetelnie przedstawić ich poglądy i to, co mają zamiar czynić.
No tak, masz w tym wszystkim rację, rzetelność dziennikarstwa polega na daniu możliwości zaprezentowania opinii społecznej swojego programu działania i linii politycznej motywującej to działanie. Ale aby to mogło zaistnieć, muszę na sam początek pokazać opinii społecznej wiarygodność osoby, która aktualnie prezentuje te sprawy. A mogę zaprezentować tylko poprzez ukazanie zakresu wiarygodności i kompetencji.
To, czy rzeczywiście do określenia kompetencji jest konieczne rozmawianie na tematy rodzinne, na tematy erudycji, na tematy wiary i inne równie intymne? Czy to jest istotne, co było powodem rozwodu posła Piotrowskiego? A dlaczego policja pobiła Winera, a za co zapłacił mandat Przybylski, i dlaczego Laskowska jest lesbijką? Na niektóre tematy nie należy rozmawiać i niektórych pytań nie należy zadawać.
Wszystkie pytania są dozwolone, społeczeństwo jest zainteresowane wieloma sprawami, nawet nie wiesz jak wieloma, a im bardziej skandalizujące, tym lepiej. Ludzie chcą wiedzieć o politykach jak najwięcej, nieważne czy jest to prawda czy plotka. Po to zadaję takie pytania, aby każdy mógł dokonać sprostowania, ma możliwość publicznego wypowiedzenia się, a więc obronienia swojego wizerunku.
Dobrze o tym wiesz, że nie da się już obronić swoje oblicze, skoro jest puszczona w obieg publiczny plotka na temat moralnie nagannego zachowania, zachowania budzącego społeczne potępienie. Nie da się z tego oczyścić. Jeżeli pytasz się Kamińskiego, czy przestał już bić swoje dzieci, to niezależnie od odpowiedzi i od składanych przez innych oświadczeń, nawet pokazywanych dowodów na niewinność Kamińskiego w stosunku do dzieci. Nawet gdy się sama pokajasz, że to pytanie było niestosowne i bardzo za nie przepraszasz, to łatka dzieciobójcy przylgnie do niego na zawsze. Tak działa opinia publiczna. Taka jest siła społecznego potępienia.
Nigdy nie zadaję niestosownych pytań, chyba że zostanę do tego sprowokowana. Jest to często wynikiem działania odwetowego w stosunku do zwykłego chamstwa, którym niektórzy się posługują jako tarczą obronną przed ujawnieniem swojej niekompetencji. W tym przypadku muszę celnie pozbawić ich tej tarczy i całkowicie obnażyć śmieszność poglądów. Wtedy mogę zastosować pytanie obnażające. Muszę z tego pojedynku wyjść zwycięsko, a przeciwnika zdruzgotać. Jest to moja broń jak najbardziej jawna, wszyscy o niej wiedzą, dlatego wiedzą, że nie należy w stosunku do mnie zachowywać się po chamsku, bo to jest bolesne.
Jednym słowem stosujesz swoistą selekcję ludzi na tych, co należy im sprzyjać, jak i na tych innych, z którymi można czynić co się chce. Ocena bowiem, że ktoś zachował się niestosownie w stosunku do ciebie, jest czysto subiektywna. I właściwie każdego można sprowokować do zachowania, które może być podstawą do uznania go za uwłaczające twojej godności, a więc chamskie. Jest to sprawa jedynie okazywanej wrażliwości, nic innego. Jak się chcesz wkurzyć, to się wkurzysz i tyle, i nikt ci nie podskoczy. Bardzo ciekawe stanowisko, bez zarzutów, brawo, co za hipokryzja.
Jak się chce kogoś uderzyć, to kije się znajdzie, chciałeś mi dołożyć i to ci się udało. Właściwie mogłabym się z tego łatwo wybronić, ale weszliśmy już na śliski teren i dlatego powiem tylko, że nie zgadzam się z tobą, bo dobrze wiesz, że moja sumienność nie pozwoliłaby na taką amatorszczyznę jak pieniactwo o byle co.
Te co powiesz na to, że jak podczas niedawnego wywiadu zarzucono co kłamstwo, to tak się spieniłaś, że aż trzy razy dopytywałaś się, czy ja kłamię, za każdym pytaniem podnosząc coraz bardziej głos. Uczepiłaś się jednego słowa z uporem maniaka. Nie wystarczyła ci odpowiedź, że jesteś źle poinformowana i to co mówisz mija się z prawdą, lecz uczepiłaś się słowa, że kłamiesz. A przecież dobrze wiesz, że mijanie się z prawdą jest niemówieniem prawdy, a więc kłamaniem i niczym innym. Ale to było podstawą do wszczęcia awantury.
To był wybieg taktyczny. Musiałam go jakoś przycisnąć i popełnił ten mały błąd, co dało mi sposobność zapanowania nad całą sytuacją. Znowu byłam góra.
Czy naprawdę jesteś taka małostkowa, że patrzysz tylko na to, jak ty wypadniesz, nic innego cię nie obchodzi?
Nie do końca. W wielu przypadkach usuwam się w cień i zadaję tylko kilka pytań, dając możliwość pełnego wypowiedzenia się mojemu gościowi. I jest mi miło, gdy widzę na jego twarzy zadowolenie z przebiegu wywiadu i z zadanych pytań, chociaż mnie niekiedy aż korci, aby zadać jakieś niestosowne pytanie.
To dlaczego go nie zadajesz? Czyżbyś była zdalnie sterowana przez kogoś z zewnątrz?
Dobrze wiesz, że jestem dziennikarką niezależną, ale w wielu przypadkach muszę podporządkować się reżyserce programu i wtedy muszę spełniać działania określone przez kogoś innego. Nie jestem jeszcze właścicielem programu czy innych mediów, jestem pracownikiem i zawsze komuś podlegam.
A to już całkiem coś nowego. Wynika z tego, że właściwie niewiele masz do powiedzenia, skoro ktoś do ucha dyktuje ci pytania i mówi, jak masz reagować na odpowiedzi i co dalej mówić. Z tego wynika, że ty wcale nie masz wywiadów, jesteś jedynie redaktorem spełniającym oczekiwania od szefa. Czy nie tak jest?
W wielu sprawach mam wolną rękę, mogę prowadzić wywiad jak chcę, mam zazwyczaj podaną tylko ramówkę, jak ma wywiad przebiegać i jakich spraw dotyczy. Interwencja z reżyserki jest znikoma i bywa, że podczas programu nie padnie ani jedna uwaga. Natomiast inaczej to wygląda, gdy wywiad jest z ważną osobą z kręgu władzy.
Wtedy inicjatywa wywiadu jest po stronie reżyserki, a pytania wcześniej uzgodnione, nie ma żadnego żywiołu. Dotyczy to przede wszystkim prezydenta i premiera, ale również innych ważnych społecznie osób, powiedzmy, że dostojników, cokolwiek pod tym słowem można umieścić.
Widzę, że ujawniasz wreszcie swój warsztat pracy, wygląda to całkiem inaczej jak na antenie.
Na antenie widzisz i słyszysz efekt końcowy pracy całego zespołu ludzi, który jest firmowany moją osobą. Ale to nie w całości jestem ja. Nie wszystko jest moją zasługą, ale wszystko spada na mnie. To ja otrzymuję nagrody, odznaczenia, pochwały, cięgi, anonimy, pogróżki i inne miłe i niemiłe wyniki pracy całego zespołu. Reszta jest anonimowa. Wszyscy uważają, że moje zachowanie, moja mowa, mój wygląd, postawa i wszystko, co jest ze mną związane, jest tylko moje, jest wyrazem mojej osobowości i profesji. Jestem dobra, są sukcesy, jestem zła, są porażki. Sukcesy cieszą, porażki bolą, ale nie na wszystko mam wpływ.
Ale to jak ciebie postrzegają jest opinią o tobie, a nie o zespole, i to musi dawać ci do myślenia, jak nie dopuszczać do jawnych wpadek profesjonalnych, co czynić, aby nie mówiono, że Magda Olczewska to dno dziennikarstwa, to nieuctwo, to buractwo, to lesbijstwo, to chamstwo i inne niewybredne epitety.
Co ty mi mówisz, żadnych takich opinii nie ma. Zmyślasz, żeby mnie pogrążyć. Z tego co wiem, jestem osobą powszechnie lubianą, podziwianą, stawianą za wzór nie tylko rzetelnego dziennikarstwa, ale i wzór kobiecego seksapilu, wzór gustu i szyku, wzór niedoścignionej doskonałości. Jestem młoda i ładna, a moje blond włosy są symbolem gustu. Wiele młodych dziewczyn nosi fryzurę a la Olczewska. A to, o czym mówisz, nie ma miejsca.
No to ci trochę poczytam. Chcesz się czegoś o sobie dowiedzieć, czy raczej nie?
Wiesz, że bardzo cię lubię, dlatego niczego się nie obawiam, możesz czytać.
Jeden z twoich fanów pisze, że jesteś już podstarzałą Barbie i po sześćdziesiątce to nie wypada zachowywać się jak podlotka.
Do sześćdziesiątki to jeszcze cały wiek, daleko mi do tego. Nie chodzi o to, że wstydzę się swojego wieku, ale po prostu mam tyle lat, na ile oceniają mnie moi partnerzy.
To ilu masz tych partnerów, bo mówi się o mężu, kochanku, kochance i jeszcze innych upodobaniach seksualnych, o których nie chcę głośno mówić.
To oczywiście są pomówienia. Gdy widzi się jakiegoś mężczyznę w moim towarzystwie, to od razu przypisuje się temu podtekst łóżkowy. Takie są media i nic na to nie poradzę. Nie bawię się w prostowanie tych plotek, bo tylko będzie to nowa woda na młyn sensacji. Bywa, że okresowo przebywam w liczniejszym towarzystwie młodych ludzi, są to chłopcy i dziewczęta, ale to ma podłoże czysto towarzyskie, lub nawet zawodowe, związane z doskonaleniem warsztatu przez młodych dziennikarzy. Czasami dochodzi do spontanicznego zbliżenia, ale to nie są trwałe związki i często poza moją kontrolą.
To jednym słowem prawdą jest twoje rozwiązłe życie, co na to powiesz?
Jest to moja wada i całkowicie poza kontrolą. Zdarza się to często podczas libacji przy dużej ilości alkoholu. Mam wtedy w sobie moc młodej dziewczyny, zdaje się, że cały świat do mnie należy, nie mogę się opanować i dochodzi do zbiorowej orgii. Mówią wtedy na mnie wściekła dupa. Tak, to prawda, mam wściekłą dupę, jest we mnie wtedy wielkie pożądanie, nie mogę nad tym zapanować, to mnie całkowicie pochłania. Są to jednak sporadyczne przypadki i nie mają nic wspólnego z moim charakterem, tak się zdarza i koniec. Czy masz jeszcze coś innego na mój temat?
To ci jeszcze trochę poczytam. Zawsze myślałem, że dziennikarze są, przynajmniej w miarę bezstronni, albo chociaż próbują zachować pozory, ale widzę, że już nawet pozorów się nie chce pani Magdzie zachowywać. No tak, do tego trzeba pomyśleć, mieć przemyślane, być sprytnym i wykazać się erudycją. Stare dobre sposoby polityków wydają się pani Magdzie bardziej atrakcyjne, przerywać zdanie, wtrącić slogan, krzyknąć, unieść się, zrobić dyskredytującą mimikę, po prostu żal.
Cóż mogę dodać, już o tym mówiliśmy, chyba pozostanie bez komentarza. Masz coś jeszcze?
Chwileczkę, już czytam. O, już mam. Zanim ci przeczytam, to powiem, co tu napisali.
No dobra, mów, jeśli tak chcesz.
Napisali tu twój życiorys, ponoć prawdziwy, którego nigdzie nie ma. A więc szkoła, studia jedne, studia drugie, powiązania ojca ze służbami specjalnymi i załatwienie ci kariery dziennikarskiej, sprawy rodzinne i tak dalej. Czytać?
Często czepiają się mojego życiorysu, nie wiem skąd biorą te wiadomości, ale to nie ma nic wspólnego z aktualną oceną mojego zawodowstwa. Możesz pominąć ten tekst. Coś jeszcze?
Zaraz zobaczę. Czytam. Styl dziennikarski jak spod budki z piwem. Pani dziennikarka powinna być zdjęta z anteny, to obraża Polaków. Czy wzór z takiego zachowania powinni brać nauczyciele w szkołach, lekarze w przychodniach, urzędnicy w urzędach? Na litość boską, mamy dość już prostactwa w narodzie. Tej pani cwaniactwo i prostactwo pomyliło się z błyskotliwością. Jeśli jest kompletnym zerem, to nadal będzie jeszcze butniej królować w programach. Uważam, że bez względu na partię polityczną, ujmą będzie uczestnictwo w programach tej damy z marnym wykształceniem. Czytać dalej?
Jeżeli masz jeszcze coś ciekawego, to proszę bardzo, z tym co przeczytałeś nie będę polemizować, nie mam nic do powiedzenia.
Pani Olczewska to przykład chamstwa, buty i arogancji, które przez niewyparzoną gębę zostały wywindowane i awansowane, a które potem żyły już rozpędem i nawet ci, windziarze, nie ośmielili się nacisnąć guzika, stop. Gdyby Olczewska spojrzała w lustro, to może by spokorniała, bo jej świetność już minęła, ta zawodowa też. Zaprosić gościa, następnie drzeć się na niego, przerywać wypowiedzi, wypowiadać jedynie słuszne tezy? Po co? Niech pani Olczewska weźmie się za politykę. Nie wiem, jaki wpływ na działanie mózgu ma botoks, ale chyba duży. Olczewska, za jej brak autorytetu i kultury powinna być wyrzucona na zbity pysk. Wstyd pani Olczewska, pani prowadzenie programu i rozmowa z zaproszonymi gośćmi to chamstwo. Ta Olczewska już całkiem odleciała, a kto chce teraz tego bełkotu dziennikarskiego słuchać? I tak dalej, i tak dalej.
Jednym słowem nic nowego. Znudziły mnie te cytaty. Chyba się już pożegnamy, do zobaczenia.
Pozwolisz, że na zakończenie wypowiem formułkę. Gościem moim była popularna dziennikarka Magda Olczewska. Dziękuję, do widzenia pani.
Dziękuję, do widzenia Państwu, do widzenia Panu.